Hej, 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 z tej strony Marvow, a ja was dzisiaj zapraszam do kolejnego odcinka z gry Rayman Legends. Jak widzimy, kontynuujemy sobie grę już teraz nową postacią, Aurorą. I ma- przed nami jest zamek w chmurach. Sprawdźmy, co nam dwie czaszeczki dzisiaj przygotują. Może ona będzie szczęśliwsza, bo ostatnio coś mi nie do końca szło. Albo po prostu ja jestem taką lamą i niestety nie jestem dobry w tą grę. Okej. Okej, mam was. Tutaj widziałem coś, okej. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Nie uciekajcie, naprawdę nie proszę. Mhm. Czy tam też na górze będzie jakiś sekrecik? Okej, dobra, ciebie uratowałem. Ale jeżeli tam był sekret, to tutaj też powinien być sekret. No, drodzy państwo. Od razu tutaj? Już uratowana królowa? Czy ja mam po nich skakać? Tak. Ja mam po nich skakać. Dobra, tutaj przejdziemy. Idziemy do góry. Ale fajny pomysł ten poziom. Jakim fartem? Odbiłem się od jego głowy. I królową uratowałem dzięki temu. Dostanę serduszko. Dziękuję ci bardzo za serduszko. Przyda mi się na pewno. Czy ja w ogóle gdzieś słyszałem jednego małaka, który krzyczał, że mam mu, mam mu pomóc? Żaby. Głupie stworzonka, a ja miałem dobrego farta. Co za orzeł w ogóle? Ja? Jastrząb? Okej. Spoko- spokojnie. Bez pośpiechu żadnego. Tutaj bierzemy. Coś będzie dalej wyżej? Czy nie? To już się kończy, okej. Tutaj się rozhuśtamy. Złapmy się. Rozhuśtamy się jeszcze raz. Zdobądźmy prawie wszystkie luminopunkty, które są podwójne. Żabka, małak i może grać dalej. Okej, zniszczmy tutaj. Nie, nie ma żadnych tutaj, widzę, sekretów. Żadnych, chyba. Albo tutaj coś? Nie, tutaj nic nie ma. To co, słuchajcie, idziemy dalej. Tutaj prawie, prawie wszystkie. I jest duża szansa, że tam już coś pominąłem. Jest taka duża szansa, że już coś tam pominąłem. Okej, spokojnie, spokojnie, nie, bez, bez pośpiechu. Bez pośpiechu.
Dobra, uratowałem, uratowałem, udało mi się. I no, tutaj mam małaka, świetnie. Czy to jest trzeci? Dobra, nie, jeszcze żadnego nie pominam. Okej, świetnie. On tu się kąpie. Pamiętajcie, żeby teraz myć rączki, kiedy jest koronawirusy chodzące po świecie. Ale mycie rączek nie zwalnia ciebie, Mar- Marvow, od tego, aby nie zdobywać luminopunktów poprawnie. Łatwiej mi się teraz gra tą aur- aurorą niż poprzednim małakiem. I tutaj jest tak. Tu wiemy, że to jest małak w potrzebie. Uratujmy go. Tutaj mamy żydkiew, rzodkiewkę. Tutaj zabijmy. Widzę monetkę, widzę, widzę, widzę. Albo to, to nie monetka, tylko są e, kolejne luminopunkty. Tak. Okej, wy się będziecie kręcić? Świetnie. Ja was wszystkie złapię. Naprawdę, ja was wszystkie, wszystkich złapię. Nie martwcie się, zostaniecie uratowani. Też ciebie, i ciebie, i ciebie, i ciebie, i ciebie. W ostatnim odcinku jak same lamy wychodziły, to aż dobrze jest, kiedy zaczynasz coś ci w końcu wychodzić odpowiednio. Mhm, bez komentarza. Mhm. Małak uratowany. Dobra, czy jesteśmy już w połowie planszy? Okej, świetnie. Chyba będę musiał... Nie, nie wiem, czy tam skoczyć. Hmm. Tutaj nie zdobyłem podwójnego. Tutaj będzie nas spychać i... A! Czy tam coś mogło być? Ale jest jaka zmiana muzyki w ogóle. No, od razu. A, nie, dobra, wszystko jest okej. Hmm? Tutaj się trzeba po prostu huśtać? Naprawdę on, ona się puściła? Nie, nie klikam w ogóle. Nie, nie klikam niczego w dół. Żadnego klawisza nie kliknąłem, żeby mi ona spadła. Tu się rozhuśtajmy. Złapmy się. Chyba że to jest jakaś czasowa. Czasowe huśtanie się. No nie, nie powinno być. Dobra, tutaj nie zostaniemy przygnieceni. Padnijmy, świetnie. Dobra, ciebie nie potrzebuję. Tylko że jak tam jest jakieś przejście. Zobaczmy. Tutaj coś będzie? Tak! Małak. Kolejny uratowany. Oh, idziemy, idziemy, idziemy. Emocje prawie jak na grzybobraniu.
Zwłaszcza jeżeli to jest okres grzybobrania, gdzie jest bardzo duża ilość grzybiarzy i ty musisz o swojego maślaka odpowiednio walczyć. Okej. Może tam coś było jeszcze? Dobra, szybciej, szybciej. Okej. Czyli tutaj pewnie, pewnie... Tak, tu był sekret. Okej. Co to jest? Co do... Halo? Czy ja mam po prostu tam iść? Czy nie mam iść w dół? O chodzi? Co mam tu zrobić teraz? Aha, aha, mam go gonić, dobra, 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 biegnę, biegnę, biegnę. Dobra, mam cię. Mam cię, królu. Naprawdę nie opuszczę cię w potrzebie. Tylko prawdziwe lamy opuszczają w potrzebie. Czyli tak jak ja, na przykład. Ciebie, małaku, zdobędę. O, mam cię. pięćset jedenaście luminopunktów. Nie jest źle. <laughs> Ja już widziałem, jak ona tylko się zaczęła zamach- zamachiwać. Ja już wiedziałem, że ona za chwilę skoczy. W dół. Okej. Bez żadnych naciśnięć skoku w dół. O. Tutaj. To jest sekwencja, że może nas zostać zgnieceni. Okej. Tam coś było? Czy tam nic nie było? Nie, tam nic nie ma, ale to czemu on mi kazał? Aha, czyli pewnie to jest taka sekwencja, że tutaj miałem być. Mhm. Tutaj zbierz. Chodź, chodź, chodź. Nie, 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 naprawdę. Eee, chodź tutaj, chodź tutaj. Okej, on tutaj może zostać zgnieciony, więc prawdopodobnie ja tu muszę iść. Dobra, okej. Bez... A, okej. Dobra, powolutku zbieramy luminopunkty i łapiemy się liany. Nie, opuszczaj się, tylko się nie opuszczaj. Oh. Czy to mnie goni? To mnie naprawdę zaczyna gonić. Dobra. A! Mhm. Kiepski żart. Naprawdę? Co, jakieś osiągnięcie dostałem? Aha, czy ja powinienem na ich tego, na ich grzbiecie się. Nie, dobra, okej. Dobra, okej, udało się. Dobra, biegniemy dalej. Mnie te liany naprawdę mnie irytują trochę. Wszyscy? Wszyscy! A! Jest, jest, jest!
Aurora, ty mi chyba szczęście przynosisz. Naprawdę. Zebrałem wszystkich małaków i zebrałem wszystkie luminopunkty, żeby mieć złoty puchar. Dziękuję ci, Aurora. Chodźmy dalej do kolejnego obrazu. Nie poddajemy się. No. Zdobytych dziesięć małaków. Nice, nice. Na wysokich obrotach. Trzy, trzy czaszki. Jeżeli wcześniej była, były dwie czaszki, jedna, a ja no, nie byłem zbyt, mm, zbyt dobry w tym, tym, to trzy czaszki, ciekawe co nam pokażą. Łapiemy. Czy uda nam się? Ta, bez problemu. Dobra, mamy powietrze. Tutaj będą znowu nam przeszkadzać. Ciebie ratujemy, małaku. Tak na, na sam start. Okej. Okay. Myślałem, że za chwilę mi ucieknie. Cześć, żaba! To jest to, co ja potrzebowałem. Ciebie potrzebuję zawsze. <laughs> Tak, ciebie potrzebuję. Ale może w wydaniu, żebym nie, nie ginął, czy coś? Ale tam coś jest? Nie, tam nie widzę. Okej, idziemy dalej. Dobrze. Tutaj widzę monetkę już od razu. Więc może mi się uda ją złapać. A, prawie, prawie. Okej, okej. Świetnie. Złapałem monetkę. Nie martwcie się, złapałem ją. Tutaj bym pewnie musiał przesunąć. E, jeszcze raz, jeszcze raz, spokojnie. Tu. Nie, nie, nie. Jezu, jak dobrze, że, że tam była możliwość zejścia. Zejścia, nie zeskoczenia na sam początek, tak? Jeszcze raz. Tutaj mnie wypluwa. Okej, zjedźmy. Świetnie. Tak jak podejrzewałem. Mamy tutaj kolejną zagadeczkę. Okej. Tak, tak to się robi tutaj na dzielni. Kiedy zaczynam być skupiony, milknę. W ogóle teraz mi się przypomniało, że dokładnie tak samo się dzieje, kiedy zaczynasz parkować. Musisz ściszyć radio, aby lepiej widzieć. A czy my ciebie przypadkiem nie wysłaliśmy ostatnio w kosmos? Czy ty jesteś po prostu bratem bliźniakiem? Znowu uciekasz? Naprawdę? Znowu uciekasz? Dobra. On mi każe iść tam. Ale ja widzę, że coś jest na górze. Coś jest na górze, tak? A nie na dole. Jeszcze raz, jeszcze raz. I co? I kolejny sekrecik.
Tu to jest koło zęba. Okej, czy ja naprawdę będę musiał jednocześnie latać i nie ginąć? Może? Pani Auroro? Naprawdę. Czemu ty mi nie zrestartowałaś, gro? Tutaj na przykład. Halo? Dobra, ustawmy raz jeszcze. Tutaj ustawiamy sobie w ten sposób. Ok. Teraz powolutku zlatujemy. Mhm, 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 mhm. Marvow. Naprawdę, dobrze, dobrze. Ale my się nie poddamy. No, teraz się nie poddamy, bo to trzech razy sztuka. Jeżeli mi się to teraz nie będzie udawało, no to słuchajcie, idziemy dalej. Nie ma co przedłużać. Okej, powolutku, powolutku, powoli, powoli. Mhm. Jeszcze raz. Syndrom jeszcze jednego razu. Ja muszę sobie udowodnić, że jestem w stanie to przejść. Hmm. Powolutku, powolutku, powolutku. Dobrze, tak. Mhm. A. Dobra. Do trzech razy sztuka, że się nie udało, ale czwartym razem już się udało. Nie jest źle. Świetnie. Mamy już kolejne serduszko. I biegniemy dalej. Muzyka. Dzięki, że poczekałeś na mnie, kiedy ja sobie zbierałem. Dobra, czyli ty tak tutaj, tutaj, tutaj. Prawie by mi się udało. Tutaj się jest kolejne odbicie. Tutaj przejedźmy. I co? Skaczemy i kolejnego małaka ratujemy. Powolutku sobie zjedź. I lecimy dalej. Mhm. Bierzemy kolejnych luminopunktów. Wybaczcie mi, jak, że jestem troszkę ciszej, ale tutaj już skupienie jest level expert. No gdyby... Ale gdybym był ekspertem, to bym się na takim czymś łatwym nie wyłożył, ja wiem. Hmm. Tutaj się odbijemy od ściany, zdobędziemy trochę luminopunktów. A, świetnie, okej. Dobrze, dobrze, dobrze. A dobra, już jak jesteście, już tak będziecie, to ja was po prostu zbiorę. Chodźcie tutaj, dobrze. To jest monetka, więc ją możemy zabrać. Małak, jesteś źle traktowany, już cię ratuję. A mnie ktoś uratuje? Poproszę. Ktoś mnie ratuje od mojej...
No i dobra, udało nam się już uratować. Jedziemy dalej. Udało nam się uratować, więc jedziemy dalej. Tutaj oczywiście będziemy... Polatamy sobie, aby zdobyć więcej lumino punktów. Przebierzemy, bierzemy i... Aha, czy ja miałem do nich skakać teraz? Takie buty. O. Bierzemy ciebie, ciebie również weźmiemy, ciebie. A, prawie. Okej. Dobra. Dobra, bierzemy, skaczemy. I nie odbijamy się, żeby nie trafić na kolejne kolce. Tup, tup, tup. Tup. To było prawie, prawie, prawie złe, ale jednak dobre. Konstrukcja jedzenia w ogóle twoja, Marvow, jest naprawdę interesująca. A ratuję ciebie. I gdybym jeszcze nie zlamił może? Byłoby naprawdę miło. No, teraz jak wiedziałem, czego się spodziewać, to już było łatwiej mi uratować. Lumino pu- punkty. Dobra, mała, chodź tutaj. Dobra, chodź tutaj. Zbierzemy cię teraz monetko. Dobrze. Sobie dalej, dalej tutaj sobie przemierzamy. Tak, wiem, że jest oko. Hop, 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 hop i hop. Ale on wolno leci. Uratujesz się, czy nie? Tak, uratuje się już. <laughs> Jej, uratowany. O, przypominam, wybaczcie. Przez to był wcale nie przypadek. Ale mamy wszystkich małaków. To jest najteraz najważniejsze i mamy sześćset trzynaście punktów. Mimo tych wszystkich lam, mimo tego wszystkiego, co ja tutaj robię, udaje nam się dzięki Aurorze zdobywać wszystkie puchary. Wracamy do main obraza. Mój Polish English. Brawo. Odblokowane drzwi? Nie, nie, jeszcze nie odblokowane drzwi. No słuchajcie, mamy jeszcze tutaj trzy mapy. Okej. Chodźmy jeszcze z żabolotem bliżej. Zróbmy. Na cztery czaszeczki oczywiście. I teraz będziecie widzieć coraz więcej lam w moim wykonaniu. Ale to jest też urok tej gry. Żeby lamić. Okej. Mamy teraz dystans.
Aha. Dobra, wiem, wiem, widzę, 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 widzę. Zbywamy, zbywam, zbywam, zbywam. Czy ja mogę cię gasić dzięki temu? Super. Mhm. Biegniemy. Bo tam coś widziałem, tam widziałem, że jest jakaś możliwość wejścia. Tutaj? Gdzieś? Halo? Gdzie, halo, gdzie, gdzie ty masz, gdzie to jest wejście? Ale ja chcę wejść tam, może. Chłopaki, dajcie mi możliwość tam wejść. A tu jest na dole zejście. Hej. Albo to jest po prostu element dekoracyjny, a ja się tutaj zafiksowałem, że to jest coś ważnego. W takim miejscu się chowa kolejnych małaków. Tutaj coś mamy. Nie, pod tym kamieniem niczego nie ma. Dobra, jesteś uratowany. Dobra, małaki uratowane. Możemy sobie lecieć dalej. A, ty przeszkadzaj. Ja tam. Tak, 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 tak. Mam was i mam was. Tup, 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 tup. Tu przeszkadzajki, które są dość proste. Wolno lecą. Ale gdy jesteś za blisko, no to to masz na to poradzić. Tam coś będzie wyżej, nic nie ma. Okej. Tutaj mamy grzybka, ale ja chcę tak na spokojnie to zrobić. Bo jeszcze za chwilę się okaże, że głupio zginę. Powoli, spokojnie. Okej, pyk, pyk, pyk. Jedziemy, jedziemy i... Dobra. A, czyli niektóre żygają, niektóre strzelają. Okej, ciebie uratowałem. Trzeci, trzeci. Znowu mi się wydawało, że ta dziura to jest jakieś wejście do tajemnego miejsca. Okej, okej. O, tu jest tajemne... Ukryte! Aha. Czyli ja muszę po prostu unikać. A! Dobra, dobra, dobra. A, już. Okej. Dobrze, nie ma problemu. Takie szybkie poziomy to ja lubię. Dostanę serduszko, więc nie zginę jak ostatnia lama. Dobrze, tutaj ciebie trzeba pokonać. Na wyżej nic czego nie ma. Ciebie też pokonamy. Może odwróćmy się w dobrą stronę. Okej. Tutaj sobie zagrożenie zlikwidujemy. A, widzę małaka. Dobra. Hmm. Was tak mogę. Tutaj coś będzie? Tak. Tutaj coś czułem, że może być ukryte. A, czyli niektórzy żygają, niektórzy sobie strzelają. Ale to pewnie wszyscy są ze sobą spokrewnieni. Tak samo są brzydcy. Mhm, mhm, Mm, mm, mm. To już? Okej. Ty sobie strzelasz, ty latasz w ogóle. Aha, ja cię nie pokonałem. Czy ja muszę cię pokonać jeszcze? Dobra, masz, proszę cię bardzo. Jest, coś tutaj jest? Nie, tu nic nie ma. Okej, okay, małak ukryty. Dobra, spokojnie, ja cię uratuję. Nie martw. Nie martw się. Tylko ja nie chcę zginąć przy okazji. To jest takie moje motto. Uratuj i nie zgiń przy okazji. Lecimy. Aha. Troszeczkę wyżej i już bym prawdopodobnie nie żył. Mhm, dobrze, dobrze. Tutaj ledwo, ledwo nam się udało kolce uniknąć. Nie wiem, czy nie możecie przestać strzelać, przecież widzicie, że to jest nadaremne. Wyżej coś będzie? A, dobra, coś tu było. Tylko ciekawe, czy to ja miałem tu po prostu przejść? Czy jakiś element? A, coś tu będzie dalej? Mhm. Tak. O. Mhm. Okej. Okej. Okay. Mhm. Dolecę, dolecę, dolecę. Dobra, doleciałem. Ja muszę się po prostu odbijać. Było to zacny poziom. Teraz dostanę kolejne serduszko. Chociaż szkoda mi tych pięciu luminopunktów. Tutaj skok prawie. Zeskoczmy dalej. No gdzieś tutaj się uderzają, dobra. O, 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 widzę, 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 widzę. Dzięki, gdyby nie to serduszko, to już bym musiał od nowa poziom zaliczać. A tak, to mamy jeszcze jedną szansę. Dobra. To jest, zeskoczymy sobie. Tam coś jest chyba, tak mi się wydaje. Tu, tu, tu w dole. O, jest takie przejście dziwne. A, albo mi się tylko wydawało. To jest po prostu alternatywna ścieżka do przejścia, ok? Tutaj muszę złapać, tylko nie zostać zmiażdżonym. Dobra. Jestem, świetnie. Tutaj mamy kolejnego Lumosa. Dobrze. Proszę, przepraszam. Małaka. A, już mamy wszystkich. Świetnie, czyli możemy już lecieć dalej. Jeszcze tylko musimy zdobyć odpowiednią ilość tych luminopunktów i nie zginąć przy okazji. Mhm. I nie zginąć przy okazji. To jest bardzo dobra rada, którą sobie sam Marvow powiedziałeś. A, a wiem, że teraz te luminopunkty, one wracają. Więc ja sobie mogę pozwolić, aby tutaj pierw pokonać wszystkich przeciwników. Okej. Lecisz, lecisz, lecisz.
Okej, teraz bierzemy tylko te dwie inne punkty. Trzy jeszcze, żeby zaliczyło nam złoty puchar. Czyli już tak naprawdę mamy skończone. Mamy wszystkie małaki. Mamy lumosy w odpowiedniej ilości. To nam chyba wystarcza tym razem. Tak, przyspieszamy. Zdobywamy kolejną zdrapkę. I kontynuujmy. Wracamy do głównego obrazu. I zobaczmy, czy nam coś się odblokowało. Dobra, mamy kolejne odblokowane drzwi. O, świetnie, mamy kolejny poziom, piąty poziom czaderskości. Przeciwnicy z innego świata najechali obraz w odwiedzony przez ciebie świecie. Ten najazd stworzył nowy obraz, w którym znajdziesz nowe małaki do uratowania. Wraz z ratowaniem następnych małaków pojawią się nowe najazdy. Nie chcę... Każe mi zobaczyć, to zobaczę, no. Okej. A, czyli to są takie po prostu do dodatki. Nie, spoko, spoko. Ale wracamy. My tutaj nie potrzebujemy. Wracamy sobie do tego głównego. Ale musiałem długo przejść. Nawet nie mogłem za bardzo wyjść do main menu. Okej. Będziemy kończyć. Tylko jeszcze sprawdźmy nasze trzy ostatnie szczęśliwe losy. Tutaj mamy pierwszy obraz, mamy tutaj Lumosa, Lumosa i stworzonkę. Okej, wygrywam tysiąc lumów. Kolejny szczęśliwy los. Obraz i chyba trzy obrazy będą. A nie, stworzonko. Okej, szczęśliwy los kolejny. Drop, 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 drop i nowy obraz. No i nowy obraz w powrocie. Dobrze, to tutaj mamy obraz, mamy nowe stworzonko, mamy nowego bohatera, odblokowany nowy ekran wyzwań. No, będziemy sobie kończyć ten poziom w następnym odcinku. Jeśli podobało się wam to, co zrobiliśmy razem, zostawcie łapkę, subskrypcję i widzimy się w kolejnej części. Cześć!